Hubert Urbański ukończył nietypowy kierunek studiów. Tego nikt by się po nim nie spodziewał. Hubert Urbański od lat zachwyca widzów swoim profesjonalizmem w prowadzeniu Milionerów. Jednak niewielu fanów wie, że jego ścieżka edukacyjna była dość nietypowa. W programie Halo tu Polsat Urbański zdradził, jakie studia ukończył. Hubert Urbański rozpoczął swoją telewizyjną karierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Polsacie, prowadząc program Piramida. Po latach wrócił do tej samej stacji, gdzie jako gospodarz Milionerów zdobył ogólnopolską sławę. Z okazji jego powrotu do Polsatu Maciej Kurzajewski przypomniał archiwalne nagrania z początków kariery Urbańskiego. Byłem wtedy takim szczypiorem świeżo po studiach. Epoka się zmieniła, nawet ja się zmieniłem. To jest szokujące patrzeć na siebie sprzed tylu lat, jakbym oglądał syna. Ja się ubierałem w to, co wyciągnąłem z szafy rano, jeszcze było ciemno, a dopiero w studiu się okazywało, jaki to kolor, wspominał z humorem. Hubert Urbański prowadzi Milionerów od dwudziestu sześciu lat, z krótkimi przerwami. Jego doświadczenie w teleturnieju uczyniło go ikoną polskiej telewizji. Jak sam przyznaje, czasem trudno mu ukryć emocje, gdy zna odpowiedź na pytanie, które sprawia trudność uczestnikowi. Hubert Urbański ukończył nietypowy kierunek studiów. Tego nikt by się po nim nie spodziewał. Podczas wizyty w programie Halo tu Polsat Hubert Urbański opowiedział nieco o swoich studiach. Prezenter ukończył filologię indyjską. Okazuje się, że wybór kierunku nie był wynikiem pasji czy głębokiego zainteresowania kulturą Indii, lecz raczej pragmatycznym podejściem do egzaminów wstępnych. To po prostu były egzaminy, jakie byłem w stanie zdać. Szukałem takiego wydziału, na który można języki zdawać, wyznał w rozmowie. Chociaż jego wykształcenie może wydawać się zaskakujące, nie przeszkodziło mu to w osiągnięciu sukcesu w zupełnie innej branży. Program Milionerzy nadal cieszy się ogromną popularnością, a Hubert Urbański niezmiennie pozostaje jego gospodarzem. Emisja teleturnieju odbywa się od poniedziałku do czwartku o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć na antenie Polsatu.